Siemanko, z tej strony Oskar Dada dla mymma, a dziś moim rozmówcą będzie Łukasz Rajewski. Witam cię bardzo serdecznie.
Cześć Oskar, witam wszystkich.
No i już dosłownie za kilka dni stoczysz swój pojedynek na gali Oktagon pięćdziesiąt dziewięć z takim wdzięcznym tytułem Summer Party. Powiedz mi, kiedy w ogóle dowiedziałeś się o tym pojedynku, no i już od kiedy jesteś w takich mocniejszych przygotowaniach?
Mocniejsze przygotowania, przygotowania w treningu to jest ten cały czas, zawsze to powtarzam. Sportowiec musi być cały czas w treningu. Możesz mieć chwilę przerwy, ale ogólnie no, musisz trenować, jak chcesz się rozwijać, chcesz być w formie i chcesz być <clears throat> w takiej gotowości startowej i nie zardzewieć. No i też, nie wiem, ja to robię z pasji, lubię trenować, więc ćwiczę cały czas, ale wszystko już od ostatniej, nie wiem, ostatnio rozmawialiśmy o tym jakiś czas temu, jeszcze wczoraj, wtedy myślałem o Stadionie jeden, że się to uda. Od ostatniej przegranej z Wal- Walerą na K S W byłem w treningu, był Gracjan w styczniu, potem dalej były po dwóch tygodniach pierwsza runda turnieju, Jason Ponet, cały czas byłem w treningu, już wtedy wiedziałem, mimo tego losowania, że, znaczy wiedzi- tak, ja to wiedziałem akurat, że będę walczył dalej. No i co, no to do marca już wiedziałem, że będę bił się. A nowy rywal jest od, nie wiem, trzech tygodni, czterech, coś takiego.
Ale zanim przejdziemy do, do nowego rywala, to chciałem zapytać o y, powód wypadnięcia Wojto Barboryka. Czy wiesz, dlaczego, y, dlaczego wypadł, coś tam wydarzyło? Czy jest jakaś poważniejsza kontuzja? No bo znamy go z K S W, znamy go też z innych organizacji, on ma te przygody ze swoimi kontuzjami, więc y, czy wiesz coś więcej na ten temat?
Mm, wydaje mi się, że to, to jego kolano, które w P F L-u dwa lata temu mu strzeliło i no chyba się nie pozbierał do końca. Widziałem jego walkę na początku roku, którą stoczył i już była, już był troszeczkę innym zawodnikiem niż tym wcześniej sprzed kontuzji. Już widziałem, coś tam nie gra. No i te tak jakby, nie wiem, obawy chyba się spełniły, bo wypadł na końcu.
No właśnie, no i ostatecznie wchodzi do ciebie legenda czeskosłowackiej sceny M M A, Ivan Buchinger, ale zanim to, to czy były w ogóle jakiekolwiek inne propozycje, czy od razu organizacja Oktagon przyszła z Buchingerem jako, jako rywalem na zastępstwo?
Od razu z Buchingerem jako rywalem na zastępstwo. Super. Dla mnie super.
A właśnie, mówiliśmy o Barboriku, mówiliśmy o Buchingerze. Jakbyś miał sobie porównać tych dwóch zawodników, to kto według ciebie jest cięższy? Pod ciebie oczywiście.
Mimo że Buchinger wygrał z Barborikiem dwa lata temu na dystansie pięciu rund o pas oktagonu, to uważam, że Buchinger jest łatwiejszym. Kurde, to tak źle brzmi, wiesz, porównując tych dwóch gości, ale jeśli miałbym stylistycznie wybierać i miałbym dwóch, ich dwóch do wyboru, to wybrałbym Buchingera na rywala. Jako tego, tak jakby, nie wiem, może łatwiejszego, przez chyba warunki fizyczne jedynie. No bo jakby nie było, Barborik to jest wielki koń.
A czy w ogóle w twojej taktyce cokolwiek się zmieniło, od kiedy zmienił się rywal, czy stawiasz na swoim i zamierzasz zarzucić swój styl? No bo wiadomo, no Buchinger jest jednak trochę innym zawodnikiem od, od Barborika, więc czy zamierzasz szykować jakieś nowe rzeczy, czy jednak bazujesz na tym, co szykowałeś już pod, pod Słowaka?
No wydaje mi się, że kilka przegranych walk wyleczyło mnie z, nie wiem, tak jakby wymyślenia innych gameplanów niż te, które po prostu, do, do których, nie wiem, moja dyscyplina mnie stworzyła, czyli bicia się w stójce, wiadomo, zawsze można rozwiązać tę walkę na różne sposoby, ale bijąc się z chwytaczami, no nie nastawiam się na to, że będę ich sprowadzał. Wiadomo, różnie się walka może potoczyć, ale i na, tam, i na poprzedniego rywala Barborika i na teraz jestem nastawiony na mocne bomby.
No właśnie, jeżeli dobrze rozumiem, to jest pojedynek turniejowy, to już wspominałeś, że, że ty byłeś pewien swojej pozycji.
Ćwierćfinały są, ćwierćfinały są teraz.
Tak, ale czy ty jesteś w ogóle w tym jakby prawowitym turnieju, ty jesteś w tej drabince, czy to jest walka rezerwowa, bo to tak nie do końca jest opisane?
Jest walka re- rezerwowa. Jest napisane, że to jest walka rezerwowa cały czas.
Okej, no.
Co rundę była jedna runda ćwierćfinałów już na stadionie jeden, tam była jedna walka rezerwowa Turka Kormaza z Armanem Akwanim, jakoś tak, no ale znany zawodnik. No i to była pierwsza walka rezerwowa i nasza jest drugą walką rezerwową przy kolejnej rundzie ćwierćfinałów teraz. Liczę, no i no dobra, nie wybiegam tak daleko w przyszłość.
A właśnie, ciekawi mnie, bo generalnie cała ta garza za turniej jest rozdzielona na, na rundy, więc ciekawi mnie, czy w twoim przypadku jest tak samo, że z każdą rundą, pomimo że są to walki rezerwowe, to z każdą rundą te wynagrodzenie jest większe, czy jednak masz stałą stawkę?
Mhm. Mhm. Cały czas idzie do góry. Co walka.
Okej, okej, czyli tak naprawdę.
Cały czas turniej rezerwowy, to jest taka tam zasada, ja na to podpisałem kontrakt, że bez względu na to, czy wejdę do głównego, czy nie, to turniej rezerwowy i rozgrywa się cały czas z boku. Czyli tak jak wtedy wygrałem walkę i wewnątrz byłem przekonany, że będę walczył dalej i tak było, tak samo teraz też jestem o tym przekonany, że jak wygram, to no chciałbym się zmierzyć z wygranym. Jeśli nie wejdę do turnieju głównego i dalej będę rezerwowym, to chciałbym się zmierzyć z wygranym z poprzedniej pary, która walczyła na stadionie.
A właśnie, bo teraz też na tej gali mamy pojedynek turniejowy, nawet dwa pojedynki turniejowe, ale najpierw chciałem zapytać o Lozenę Keitę. Jak oceniasz jego pojedynek z Bogdanowiciem? No bo też trzeba przyznać, że Lozene Keita w swoim poprzednim pojedynku pokazał się trochę gorzej niż nas przyzwyczaił, zawsze dominował swoich rywali, a tutaj jednak jego rywal postawił mu mocne, mocne warunki, więc
A z kim walczył? A nie wiem, z kim walczył, nawet nie widziałem. Szczerze mówiąc, nie widziałem jego żadnej walki.
kurde, teraz zapomniałem, zapomniałem nazwiska, ale Niestety nie, nie przypomnę sobie, ale pamiętam, oglądałem ten pojedynek, że e, tam była bardzo bliska walka i chyba jedną rundę nawet jego rywal urwał i trzecia była bardzo bliska, e, pamiętam.
Mhm. Okay.
E, tylko niestety sobie nie przypomnę, <laughs> przypomnę nazwiska, ale walka była bardzo ciężka.
Aha, wiem, o czym mówisz. On walczy z takim chyba też Turkiem z Holandii.
E, tak, z Cage Warriors, były mistrz Cage Warriors, tylko kurczę...
Mhm. On z Donovanem wygrał pas Cage Warriors kiedyś w Belgii. No, no, no. Nie widziałem tej walki, ale to też sześćdziesiąt sześć kilo jest i tak widać po nim, że jest zawodnikiem sześćdziesiąt sześć kilo fizycznie po prostu.
Tak, tak.
I, a to jest turniej na siedemdziesiąt kilo, to jest troszeczkę no inaczej, tak jak ten teraz rywal, nie widziałem jego żadnej walki. No, szczerze mówiąc, dopiero poznaję tych chłopaków, bo nie, no, gdzieś tam nazwiska mi wcześniej mignęły, ale no, nie interesuję się wszystkimi dookoła. Eee, za dużo tego jest trochę. I ten jego rywal, Bogdanowicz chyba się nazywa, no to on dwa i pół kilo nie zrobił na poprzedniej gali, więc to nie jest gość, wiesz, mały. Jest duży gość, który prawdopodobnie wniesie osiemdziesiąt parę kilo do oktagonu.
A czy,
Nie, siedemdziesiąt parę. To jest różnica.
a czy ty bierzesz w ogóle pod uwagę to, że z którymś z tych panów mógłbyś się zmierzyć w przyszłości? No bo wspominałeś, że czekasz na, e, jeżeli wygrasz swój pojedynek z Buchingerem, że czekasz na to, aż ktoś wypadnie z tej pary stadionowej, e, ale czy, czy w ogóle bierzesz...
Nie, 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 nie z pary stadionowej, aż ktoś wypadnie z turnieju.
Aha, okej, to czyli to gdzieś, gdzieś tutaj źle...
I gdzieś jak ktoś nie wpadnie, ktoś na przykład będzie miał, gdzie teraz zawalczymy i ktoś potem wypadnie w półfinałach, no to ja zajmuję jego miejsce. Prawowicie.
Okej, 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 czyli źle...
Tak, tak to jest. Ale jeśli nie wejdę, to i tak mam walkę rezerwową dalej przy tych półfinałach. I wtedy czekam na...
E...
Już nie ma tam pary, już wygrał jeden. Już jest jeden gość.
Czyli następnym twoim rywalem, niezależnie od tego, co się wydarzy, jest...
No tego nie wiem. To, to tak ja będę chciał. Jeśli nie wejdę do turnieju, to będę chciał się zmierzyć, bo dla mnie to ma logikę, nie?
Okej.
Nie dobranie mi kolejnego kogoś, kogo w ogóle nie było w stawce, tylko tym razem będę chciał kogoś, kto był w drabince.
Okej. Ale właśnie, ostatnim razem Attila Korkmaz wygrał swój pojedynek z Makwanem Amirkanim, czyli rozumiem, że jeżeli nikt nie wypadnie z turnieju, to to będzie twój następny rywal.
Ja będę tak chciał. Zobaczymy.
Okej.
Teraz tak chciałem być w tym i jestem, więc zobaczymy.
Jasne.
Afi- afirmujmy to.
Jasne. Ale nie bez powodu zapytałem o, o Lozanę Keitę, no bo ostatnio pojawiły się zdjęcia z Czerwonego Smoka, więc pomimo, że jest to powiedzmy twój rywal turniejowy, to czy miałeś okazję złapać się z nim na jakieś rundki i, i porobić z nim na sali?
No miałem okazję złapać się z nim na rundki porobić.
No i jak w ogóle oceniasz? No bo rozmawiałem też z Piotrkiem Wawrzyniakiem, on mówił, że też miał okazję się z nim złapać na jakieś zadaniówki, generalnie bardzo sobie chwalił, ale ty jako zawodnik z jego wagi, jak oceniasz jego umiejętności?
Kurczę, nie chcę oceniać. Tym bardziej, że jesteśmy w turnieju i tak dalej.
Okej, rozumiem.
No jest dobrym zawodnikiem, solidnym, jego rekord i yy, to jak walczy nie jest przypadkowy, nie? Jest naprawdę niezły, ale no, co mam ci więcej powiedzieć? <laughs> Jest moim rywalem, teoretycznie.
Teraz, Teraz mnie ciekawi pewna rzecz, no bo e, pamiętam, Salahdine Parnasse przychodzi do K S W, pierwszym rywalem jest Łukasz Rajewski. E, tutaj teraz Losene Keita miał okazję ćwiczyć na, na macie Czerwonego Smoka. Dużo się mówi o tym, że to jest tak naprawdę dwóch najlepszych piórkowych w Europie. Dużo osób zestawia ich ze sobą i ludzie są bardzo ciekawi, jak wyglądała ich walka. Więc ty mając te doświadczenia, walcząc z Saladinem, trenując z Losene Keitą, jak widziałbyś ten pojedynek? Czy masz jakiegoś takiego swojego klarownego faworyta? Wiem, że walka z Salahem była lata temu, no ale jednak też na pewno masz okazję go obserwować, więc ciekawi mnie doświadczenia. Jak byś stawiał taki pojedynek?
Nie wiem, nie wiem. Walka to jest walka. Musiałem, wiesz, to trzeba ich zestawić i muszą ze sobą walczyć. To wiele jest składowych, nie? Wiesz, na statystykach ciężko się opierać. A obydwaj mają bardzo wysokie umiejętności.
Jasne, okej, rozumiem.
Salahdine wydaje mi się, że jest troszeczkę już przed doświadczeniem i obwalczeniem. No i tym, co robi, nie? Przede wszystkim. Jest troszeczkę przed, przed nim.
Jasne. A czy w ogóle zaskoczyła cię informacja o tym, że Salahdine Parnasse zostaje w K S W? No bo dużo się mówiło o, o P F L, dużo się mówiło o tym, że gdzieś jednak odejdzie, a K S W ostatnio ogłasza go.
No i dużo się mówiło też o pieniądzach, nie?
Racja.
No.
Okej.
Nie o ambicjach sportowych, tylko o pieniądzach też przy tym. Więc nie, nie jestem zaskoczony.
Jasne. Już powoli przechodząc ku końcowi, chciałem zapytać o Piotra Wawrzyniaka, który również stoczy swój pojedynek na, na gali. Po pierwsze, czy miałeś okazję z nim robić? Bo bardzo się dziwiłem, jak Piotrek Wawrzyniak mówił, że robił z lżejszym Keitą, więc czy ty miałeś okazję może jakieś zadaniówki z, z nim robić? I generalnie, jak oceniasz jego formę? No i jakbyś miał tak logicznie obstawić, logicznie, przepraszam, obiektywnie obstawić walkę z Andreasem Michailidisem, no bo to jest bardzo ciężki pojedynek, no były, były zawodnik U F C, były rywal Alexa Pereira, gdzie nawet urwał mu pierwszą rundę, więc jakbyś miał ocenić ten pojedynek, to, to, to jak widzisz tutaj szansę Piotrka?
No przede wszystkim to jest M M A, a nie kickboxing. To raz, dwa, Wawrzyn idealnie odnajduje się w takich pojedynkach, w małych rękawicach. Przy jego stylu walki i z poukładanymi rywalami, no to jest koszmarny zawodnik. A czy robimy? Oczywiście, że robimy. No nie każdy, nie sparingi nie polegają tylko na tym, żeby urwać komuś głowę, tylko żeby sobie nieraz popracować, nie? Więc jak się zestawiamy tak właśnie wagowo z taką różnicą, to sobie fajnie pracujemy, czy w dużych, czy w małych rękawicach. No i Wawrzyn jak Wawrzyn, wszyscy wiedzą, jaki ma styl. Przede wszystkim styl bez stylu i no i to jest jego największy atut. No i myślę, że no tak jak w ostatniej walce, w swoim debiucie, nie w ostatniej, ostatnia była z Kinclem, no to było jakby były trzy rundy, to było zupełnie coś innego. Na pięć nie był przygotowany, ale w tym Cepo, to było miał takie nazwisko ten zawodnik, to wjechał i bardzo mocna walka zaskoczył wszystkich swoim stylem.
Jasne.
Spodziewam się tego samego.
W porządku. Chciałem zapytać jeszcze o twojego brata, no bo pamiętam, że ostatnim razem jak rozmawialiśmy, no to było to zaraz po jego wypadnięciu z tej gali we Francji. Ale co teraz u niego? Bo też jakoś nie widzę za bardzo u niego aktywności w mediach. Czy szykuje się już może jakiś powrót, czy już wszystko wróciło do normy, czy już jest zdrowy, już trenuje? No i czy wiesz może kiedy możemy spodziewać się jego powrotu do klatki?
No, trenuję cały czas. W mediach nie jest za bardzo aktywny. Ja też nie jestem tak za aktywny w tych mediach. Pracuj w ciszy, sukces, niech sobie robi sam hałas, nie? A Saba miał być zastępny. Trenuje, ma się dobrze. Dzisiaj robimy trening o szesnastej trzydzieści, łapiemy się w smoku właśnie. A, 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 a wracając do pytania, no to miał być zastępstwem, pierwszym zastępstwem w walce Kopera Śmiłowski, ale tam chyba walka dojdzie do skutku, więc, więc no też pytałem Artura, co tam dalej, no i będzie coś kombinował. Mam też ja dla niego fajną propozycję, więc jeśli terminy się zgrają, to no na pewno wrzesień, październik będzie walczył.
Masz fajną, masz fajną propozycję, ale czy chodzi ci o propozycję w K S W, czy też mnie może ciekawi taka pewna rzecz.
<laughs>
Pamiętam, że K S W pozwoliło na twój występ w strikingu i to też by się tutaj gdzieś zgrywało terminowo, więc czy może chodzi o, o jakiś mały wyskok do innej formuły? <laughs>
No, nie mogę na razie powiedzieć, wiesz, no bo, no bo to będzie takie mieszanie, nie? To bardziej gdzieś tam pojawiła się oferta, porozmawiałem z Sabą, wiadomo, i zobaczymy, co będzie dalej. Priorytetem jest M M A oczywiście, bo to jest ambitny zawodnik i nadal mierzy, nadal mierzy, no to podstawa mierzyć wysoko, żeby się mierzyć z mocnymi rywalami, a nie patrzeć na to, żeby zarobić jak najwięcej, bo na to jeszcze przyjdzie czas, najpierw trzeba coś zdobyć, żeby coś udowodnić. I no priorytetem jest M M A dla niego. Ale jeśli się nic nie pojawi, to ja też mam coś fajnego dla niego i na pewno jest aktywny cały czas i będzie do końca roku aktywny.
E, jasne. E, już e, chciałem zapytać jeszcze właśnie o jeden pojedynek turniejowy, no bo tutaj wspomnieliśmy o Lozene Kejcie, no a to jeszcze jest tak naprawdę walka, która mam wrażenie, że, mam wrażenie, że skradła show tej gali, czyli Ronald Paradeiser, Daniel Torres. No pewnie gdzieś tam mimo wszystko miałeś okazję obserwować ich, czy to aktualnie, czy w przeszłości. Rony też pojawia się w Poznaniu, co prawda w Ankosie, nie w Czerwonym Smoku, no ale być może gdzieś tam czasem macie może wspólnych kolegów, może ktoś się wymienił spostrzeżeniami, cokolwiek o nim wiesz.
Czy jego to szczerze... Przepraszam, no no. Słucham.
Więc po prostu chciałem zapytać o ocenę tego pojedynku, no bo to jest naprawdę e, chyba póki co, jak chodzi o ten turniej, to najlepsza walka według mnie.
Mm, tego Ronnego to poznałem oglądając walkę <laughs> jego z jego dwie walki z Buchingerem. No, a tak wcześniej to go nie wiedziałem, że było w Ankosie też nie wiedziałem. Dopiero gdzieś tam jak na profilu zobaczyłem, analizując sobie jego pod Buchingera. Mm, a Mm, zawiesiłem się na chwilkę, poczekaj, ja pytasz o, o ten pojedynek, no kurde, to dziwnie walczy na tym turnieju. Wcześniej wydawało mi się jakiś, nie wiem, troszkę bardziej wszechstronny w K S W, teraz jakoś, przynajmniej biorąc pod uwagę jego poprzednią walkę, którą stoczył, ja ją akurat widziałem, bo byłem po mojej walce i, i byłem w lobby i oglądałem ją z chłopakiem, z którym ja w ogóle się chciałem bić później, bo to był bardzo łatwy rywal, tak mi się wydaje, bokser, bokser, wiesz, bokser po prostu, który sprawił mu tyle problemu i tyle trudności, że aż byłem sam zdziwiony i on też, więc no to wydaje mi się, że będzie miał ciężko, chyba że coś wymyśli, coś wykombinuje.
A ty mówisz, że oglądałeś tą walkę z tą ostatnią, w pierwszą turniejową, tak?
Mhm.
No to to właśnie jest Attila Korkmaz, o którego przed chwilą zapytałem, który się bił na stadionie. No to właśnie on sprawił tyle problemów Paradiserowi, więc to, tak jak wspomniałeś, fajnie byłoby.
Nie, ale nie, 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 poczekaj, ale to... Aha, ale wygrał Paradise.
Paradiser niejednogłośną decyzją.
No, tak. Okej.
Tak, no i teraz Korkmaz właśnie wygrał walkę na zastępstwo, w sensie tą taką zastępczą walkę.
Tak. Mhm, widziałem ją.
No i to, to tak jak wspomniałem, no, dwie walki zastępcze, więc fajnie jakbyście się spotkali teraz.
No ja też chciałbym, też tak chciałbym, jeśli nie uda się wyjść do turnieju, bo jakby nie było wśród tych rezerwowych, jestem jedynym gościem, który nie przegrał. Oni wszyscy poprzegrywali, więc też używam tego w rozmowach przez Artura czy Krzysztofa z Artnoxu, bo używam tych argumentów, bo trzeba ich używać, <laughs> żeby się przebić jakoś. I teraz mi się to udało i potem dalej będę tak próbował, właśnie żeby się zmierzyć nie z kimś przypadkowym, to przegrał i jakimś tam głosowaniem skoczył, tylko dalej kto wygrywa, no bo ja tam chcę, chcę mocno namieszać w tym oktagonie, czuję moc, jest naprawdę fajna fala, energia i chcę to wykorzystać.
No właśnie, wspomniałeś, że, że gdzieś nadal masz tu pewną przyszłość, jak chodzi o turniej, jeżeli oczywiście uda ci się wygrać, a czy znasz datę? No bo tutaj oczywiście pytam szczególnie o jeden termin, czyli październikowa gala na stadionie. No tutaj by się wszystko zgrywało, tak? No bo jednak gala z numerem sześćdziesiąt to jest wrzesień, no bardzo mało czasu. Potem sześćdziesiąt jeden, no to też jest chyba dwa tygodnie później, no i potem ta wielka gala stadionowa, więc czy może jest coś na rzeczy, żeby właśnie tam wystąpić?
Kurczę, na razie nie, ale jeśli wygram tą walkę, a zrobię wszystko, żeby tak było, to potem zrobię wszystko, żebym był na tym stadionie. Jak na jeden się nie udało, to tam pierdolę się z butami.
<laughs> A czy, czy w ogóle robi na tobie wrażenie to, że tam jest pięćdziesiąt tysięcy ludzi i władze, oktag- władze oktagonu mówią, że no, tu jest plan na to, żeby pobić rekord Koloseum.
No tak.
Miałeś okazję wyjść na Stadionem Narodowym, co prawda nie jako zawodnik, tylko narożnik u, u Gamera, więc czy ty w ogóle jesteś sobie...
Borysa.
U Bor- tak, i u Borysa, przepraszam.
Dwa razy.
Więc czy ty w ogóle wyobrażasz sobie moment, w którym e, tym razem to powiedzmy Gamer czy Borys wychodzi u ciebie do narożnika i e, wychodzi przed sześćdziesięcioma tysiącami ludzi? Czy da się to w ogóle wyobrazić? Wiem, że to już...
Tak, tak, bo są mi to winni. <laughs> I tak będzie. Tak musi być.
No to cóż, ja ci tylko życzę, żeby faktycznie był ten wielki moment przy tak ogromnej publice. Bardzo ci też dziękuję za poświęcony czas. Ode mnie to byłoby na tyle, ale chciałem ci jeszcze oddać kilka słów, abyś zaprosił kibiców do obejrzenia twojej walki już dwudziestego lipca na gali oktagon pięćdziesiąt dziewięć. Problematyczny termin, bo jest jednocześnie K S W, no ale myślę, że na walkę Łukasza warto zerknąć, więc tutaj jeszcze pozwolę tobie zaprosić naszych kibiców.
Oczywiście, dziękuję. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na ten pojedynek mój z Ivanem Buchingerem, ponieważ no, dla mnie to będzie przełomowy moment i potrzebuję na pewno wsparcia i energii. I też wszyscy muszą usłyszeć w Europie, jacy jesteśmy mocni w Polsce i że mamy też ze sobą ludzi, nie tylko jako zawodnicy, ale też, że naprawdę kibice tym żyją. Tym żyją i to czują.
Więc, więc no musicie, musicie zobaczyć ten pojedynek. Jeszcze oczywiście Piotrek Wawrzyniak, z którym też miałem okazję rozmawiać, tu też was zapraszam. Dwóch zawodników z Czerwonego Smoka prosto z Poznania do Bratysławy. Mam nadzieję, że będzie ogień. Ja ci jeszcze raz bardzo dziękuję, że życzę dużo zdrowia na tym ostatnim etapie, no i powodzenia na walce, bo to jest coś wielkiego.
Będzie.
Ivan Buchinger, absolutna legenda i mam nadzieję, że tym razem ponownie twoja ręka zostanie uniesiona ku górze. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję. Pozdrawiam.